Pani dyrektor, 2 maja bardzo wyjątkowa atrakcja dla najmłodszych tutaj w Centrum Obsługi Ruchu Turystycznego w Zagórzu Śląskim.
Dokładnie 2 maja widzimy się w Zagórzu Śląskim, w naszym tak zwanym akwarium. Nawiedzi nas Arielka, w szczególności tak nawiedzi te dzieci, w cudzysłowie nawiedzi oczywiście, bo mamy nadzieję, że to będzie miły, sympatyczny akcent. Dodatkowo to nie tylko sama Arielka, ale jak syrenka, to i Warszawy, czyli zjazd również zabytkowych pojazdów. Także coś dla dorosłych. Podzieliliśmy się trochę. Cały dzień mnóstwo atrakcji oczywiście, bo rozpoczynamy od godziny 10, a kończymy późną nocą, bo będzie również dyskoteka. Po raz pierwszy dyskoteka pod chmurką właśnie u nas na parkingu w Centrum Obsługi Ruchu Turystycznego.
Syrenka będzie pływała w akwarium.
Syrenka będzie pływała w akwarium. Mam nadzieję, że starczy jej miejsca. 30 tysięcy litrów wody, no to chyba dość sporo, myślę. No coś innego, coś nowego. Mam nadzieję, że przede wszystkim dzieciom to się spodoba.
W jakich godzinach cała ta impreza się odbędzie?
Rozpoczynamy, tak jak mówiłam, o godzinie 10, natomiast sama syrenka przypłynie <laughs> do nas o godzinie 12 i to będą takie zejścia pod wodę 15 do 15 minut, bo oczywiście bez całego ekwipunku, tak, nie wiem jak to się dokładnie <laughs> nazywa technicznie, akwalung chyba dokładnie, będzie schodziła pod tą wodę, będzie prowadziła różne animacje z tego akwarium. Nie wiem do końca, jak to ma wyglądać. Nigdy nie byłam syrenką, ale myślę, że fajnie. Będzie to trwało do godziny 17, ale później mamy dodatkowo jeszcze 3 godziny zabawy z animatorem. To będą konkursy, zarówno dla dzieciaków, ale i dla dorosłych, czyli wspólna, sympatyczna zabawa. No i kończymy około drugiej w nocy dnia następnego, tak naprawdę właśnie zabawą z DJ-em.
Wstęp wolny.
Wstęp wolny, serdecznie zapraszamy. Dodam jeszcze, że jesteśmy otwarci oczywiście przez cały weekend majowy i nie tylko my jako Centrum Obsługi Ruchu Turystycznego, ale oczywiście Zamek Gorodno i Sztolnie Walimskiej. Serdecznie zachęcamy do odwiedzenia nas w tym długim weekendzie.